No.
<laughs> Gościu, kanał Rafonixa wrócił na YouTube'a! Chude byki też wrócą, stary!
Ej, wrzucam fotkę na Instagrama i napiszę podziękowania.
Ja pierdolę, co jest?
Napiszę podziękowania.
Ja pierdolę!
Odbanowali mnie po pięciu latach, nie? Po pięciu...
Stary, to jest niemożliwe! Gościu!
Po pięciu latach odbanowali.
Ła! Gościu, kurwa! Co się odkurwia?
Ma...
I tu podziękowanie dla Matiego z G B S-a. Stary, jesteś mistrzem. Jak się uda jeszcze odbanować chude byki, to będzie totalny rozpierdol! I pogrom na YouTubie. S. G B S dobrze jest! Aaaa! I o to chodzi. Da się? Da się. Chude byki nie łamały zasad społeczności. Mieliśmy same zielone dolary, byliśmy promowani przez YouTube'a, e, byliśmy na, na czasie, nie mieliśmy żadnego strajka i nagle zostaliśmy usunięci. Dlatego jak wrócimy, trzymajcie kciuki. Ale to jest moc, co gościu?
No, powiem ci, że jest kurwa.
Rafon to w szoku jest.
Nie wiem, co się dzieje, włosy potargane, to jest... Odbanowali po pięciu latach chłopa. Musiałem po, o pomoc się zwracać za ocean, ty, bo w Europie nam nie chcieli.
Miasto.
Powiem wam tak, ogólnie... Ogólnie yy, wiem, że Rafonix dostał bana, zresztą chyba jako jedna z pierwszych osób to napisałem, bo, bo mi... No, zauważyłem na Twitterze, że napisał mój menadżer o tym i się do niego zapytałem, ty, ale serio dostał? Wysłał mi link do kanału, mówię, ty kurwa, ale fajnie, jeszcze potwierdziłem u Goli i u, i u Marcina i się cieszę, nie? Mega się cieszę. Hmm? Fajnie. Nie uważam, żeby, żeby Rafonix był krystaliczny te pięć lat temu, jak bana dostawał. Ale moim zdaniem niesamowity glow up, taki życiowy typ zrobił i... No i kurwa, no... No gorsze rzeczy się widuje się na YouTubie niż nawet kurwa on wtedy robił, nie?